Witam serdecznie na moim kanale Panny. Dzisiaj dla Was czytanie miesięczne na miesiąc marzec 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. Przypominam też, że czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest czytanie długoterminowe. Radzę te czytanie traktować jako wskazówkę, podpowiedź, poradę. Nie dopasowujemy na siłę czytania. Nigdy. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka energia jest przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik. <clears throat> No i tu jest <clears throat> też arkana wielkie. Raz, dwa, trzy. No niedużo jest. Póki co niedużo. Trzy. Pustelnik. Wasza karta. Panna. No ale w pustelniku to jest tak. <clears throat> Izolacja, zastanawianie się, poszukiwanie jakichś rozwiązań, poszukiwanie wiadomości, szukanie swojej ścieżki życiowej. <clears throat> Osoba, która jest doświadczona, nie tylko życiowo, ale zawodowo. Osoba starsza o wiele. Osoba, która ma wiedzę, czyli tu jest wykształcona osoba. No i tutaj może być tak, że będziecie potrzebować rady takiej osoby. Albo taka osoba będzie ważna, jakaś osoba dla Was w tym miesiącu. Albo będziecie się po prostu izolować. <clears throat> Przepraszam za moją niedyspozycję, gardło. <clears throat> Dzisiaj już tyle się nagadałam, że trochę chrypię. I cóż my tu mamy? No tu się pokazuje na środku dziewiątka mieczy. To znaczy, że panny gdzieś tutaj przeżywają coś, boją się bardzo, nie mogą spać po nocach, jakieś strachy, jakieś wyobraźni dużo, ale jakieś takie złe myślenie. No, jakieś złe myślenie, czarnowictwo jakieś tu pokazuje się.
I zaraz tu zobaczymy, z jakiego powodu. Dziesiątka, to już wiadomo, z powodów jakichś związkowych prawdopodobnie. Znowu jest panna, albo z powodu konkretnej osoby. Bo tu jest jakby zły los, pokazuje się. Coś tu przynosi, coś jakiś zły los przynosi, nie wiem. Jest wieża, potem tu jest w głowie tak wieża. Jest śmierć, czyli doszły jakieś takie trudne trochę energie i dziesiątka mieczy też. I co jest powodem tego, że wy tu tak będziecie przeżywać? Albo dzieci jakieś, tu są pokazane, że jakieś dzieci mogą wam przysparzać jakichś kłopotów. Będziecie się bać o dziecko, o dzieci, nie wiem. Albo o osobę, która powraca z przeszłości. To jakaś osoba. Tu byk, panna, koziorożec, tu skorpion, nie wiem. Może być to, że to jest powód waszego tutaj takiego rozchwiania emocjonalno-psychicznego, strachu, straszenia się również, tak jak na tej karcie. Co pomaga lub przeszkadza? No tutaj pomaga, ja wiem, pomaga, co może pomagać? Przeszkadza wam tutaj jakieś dziecko też może być, ale też jakieś, nie wiem, lekkomyślność, naiwność, udawanie też, że się jest szczęśliwym, a nie jest się szczęśliwym w ogóle. Może udajecie tutaj, a w głębi serca, tu w głębi duszy, tu gdzieś w samotności, po nocach gdzieś przeżywacie jakąś sytuację, nie wiem. Albo los przynosi wam jakąś sytuację, bo się coś dowiadujecie, albo wraca jakaś osoba z przeszłości, której nie chcieliście w ogóle. No tu już na przykład było tak, że samotni, tu sami, tu przede wszystkim panny, które są same. Pustelnik też mówi, że osoba jest sama. I wy tu sami czuliście się dobrze, a tu się nagle ktoś pojawia, ktoś powraca. Znowu jest ktoś powraca. Co odchodzi do przeszłości? Pustelnik, czyli samotność może odchodzi do przeszłości, albo jakaś osoba. Tutaj jakiś problem z dziećmi też może odchodzić do przeszłości, czyli te dzieci tu też będą miały jakieś znaczenie u niektórych, ci co mają dzieci oczywiście. Ci co nie mają dzieci, no to może być tak, że ktoś tutaj do was przychodzi z jakąś propozycją, wy nie przyjmujecie.
Tak samo tu ktoś z przeszłości przychodzi i chce tu czegoś od was znowu. Wy tego nie chcecie. I są kłótnie przez to. Blokada, nie chcecie z tą osobą się kontaktować, nie chcecie z tą osobą rozmawiać, kłócicie się, wewnętrzny konflikt. Tutaj ogień, bo tu są buławy, czyli zaognienie jakiejś sytuacji, jakiś konflikt, przepychanki, jakieś takie trudne rzeczy. I wy tu w głowie macie właśnie tą wieżę, że tu coś nagle się wydarzy. I wy nie chcecie tego znowu, tego ciężaru mieć znowu na sobie. Nie chcecie znowu coś przeżywać. Czyli tutaj mi się pokazuje, jakby osoby spod znaku panien żyły sobie spokojnie, same gdzieś, a tu nagle im się ktoś tutaj przybija z przeszłości i tutaj robi wam rewolucję i te po prostu wam tutaj robi nerwy. Nerwówkę wam robi. Jakieś takie, nie wiem, rozwalenie takiej stabilizacji jakby. Jaka jest energia przy was? No wy tutaj, jeśli chodzi o związek, nie macie tu żadnych miłości i nie zakochujecie się tu w nikim. Po prostu żyjecie realnie. Ta siódemka jest w odwrocie, czyli tu wy nie wchodzicie w jakieś zakochanie. Nie ma tutaj zauroczenia żadnego. Jeżeli osoba się powraca, no to i tu rzeczywiście jest tak, że wy tej osoby może nawet nie lubicie, może wcale wy nie chcecie, żeby ona przyszła. <clears throat> To wy tu jej dobrze nie postrzegacie, ale żyjecie realnie tutaj. Wy widzicie tą osobę tak, jak ona jest, nie że jako przyjaciel. Wy tutaj nie macie ochoty z tą osobą się tutaj dogadywać, ani dawać jej drugiej szansy, absolutnie. Z zewnątrz, no, miecze. Tu kiedyś pokazane jest, że tu jest zakończenie związku. Tu jest osoba spod znaku byka, jakaś fałszywa osoba. I tu jest, przez tą osobę jest tutaj pokazane przybicie. Czyli ta osoba z zewnątrz, ona jest trudna osoba, która się tu pojawia. I tu ja widzę dla tych panien właśnie, które ściągnęłam tu taką energię, tu widzę tutaj jakąś trudno powracającą relację, który się tu człowiek jakiś narzuca, z którym zakończyliście już dawno jakieś relacje, związek i ona tutaj przychodzi ponownie i chce z wami jakieś pojednania robić, a wy tutaj to po prostu boicie się tej osoby i tutaj chcecie, nie chcecie wchodzić w ten konflikt, nawet nie chcecie się z tą osobą kontaktować, a ona jest tu taka natarczywa i po prostu się wam na siłę pcha. No.
Czego nie wiecie, nie spodziewacie się. No, że powrócą te właśnie smutne wspomnienia. Te smutne wspomnienia sprzed lat, które po prostu tu spowodowały, że kończyłyście z tą osobą tu. No i ta śmierć w odwrocie mówi, że to się jeszcze do końca nie zakończyło. Że te smutki jeszcze powracają i to jeszcze musicie przerobić. No. Jakaś transformacja tu będzie. Na koniec jest pokazane, że wy tu będziecie się wahać, co zrobić. Nie wiem, czy będziecie tej osobie coś winni, jakieś pieniądze, czy będziecie jej dawać pieniądze, czy będziecie się tutaj <clears throat> próbować jakby trochę pojednać gdzieś, jakieś takie otwarcie się tutaj jest pokazane. Tu na koniec tak jakby chodziło o jakieś pieniądze, nie wiem, czy będziecie tu jakieś pieniądze dzielić jeszcze, czy ta osoba przyszła po jakieś pieniądze, nie wiem. Jeżeli jesteście w związku, bo to było dla takich osób, które już zakończyły kiedyś, jeżeli jesteście w związku, to przychodzi jakaś osoba, która wam tu natruje nerwów i będzie się wykłócać o coś. Dlatego wy tu będziecie mieć jakiś dylemat, co z tym zrobić. Ale tu nie widać, żebyście wy byli z tego zadowoleni w ogóle z tego, że tutaj ta osoba się pojawia. W ogóle. Może być, że to dotyczy jakiejś pracy, jakichś finansów. Albo osoba przychodzi, no tak powiedziałam już powiedziałam to, przychodzi po jakieś pieniądze, żebyście wy zapłacili tej osobie. Czy żebyście podzielili, czy że nie dostali, czy nie dostali pieniądze, czy wy będziecie chcieli od tej osoby pieniądze, nie wiem. To jest pokazane, że jakieś problemy. No tutaj też problemy związane z dziećmi. Może być tak, że wy zakończyliście jakiś związek i tutaj alimentów ta osoba nie płaci na przykład na te dzieci. I wy tu będziecie chcieli, żeby ta osoba wam wyciągła pieniądze z konta i dała. Też tak może być. Ale tu jest bardzo trudna sytuacja.
Jeśli chodzi o wyjazdy gdzieś, <clears throat> to jest zablokowane, zmiana terminów. Rozpoczęcie jakiejś nowej pracy. No jest jakieś rozpoczęcie nowej pracy, ale wy się boicie tego nowego. Też tu może być, że tu jest jakieś pewnego rodzaju ryzyko. Jeśli podejmujecie nawet jakąś pracę nową, to tu ciężko się dogadać z jakąś grupą osób i nie ma tutaj pozytywnych uczuć, wprost przeciwnie, jest bardzo ciężko z tymi osobami. Także nie wiem, czy będziecie chcieli zakończyć tą pracę, bo stwierdzicie, że jest za trudno, za ciężko i że nie spodziewaliście się, że tak będzie. Czwórka kielichów. Znowu jest blokada na uczuciach. No, ona mówi o tym, że osoba żyje jeszcze wspomnieniami, że jest zablokowana na uczuciach, że nie przyjmuje ofert, że tu, jeżeli jest w związku, jest nudno, skostniały związek, nudny, nic się nie dzieje, długoletni, jeżeli jest. Jeżeli nie ma, to ktoś tutaj jest zablokowany ze względu na przeszłe zdarzenia, zablokowany jest na emocjach. I tutaj też jest pokazane tak, że wy jesteście zablokowani na emocjach. Ale ja tu cały czas widzę, że to jest z powodu tej osoby, tej którejś tam zaprzeszłej jakiejś. Jaka byłaby rada, żeby się nie blokować, żeby się nie zamykać w swoich emocjach, żeby tu tych strachów po prostu nie przeżywać, dać sobie szansę, żeby widzieć jakieś światełko w tunelu, że po prostu jesteście w stanie po prostu jeszcze komuś zaufać. No tak bym tu widziała tą radę. Jeszcze tutaj jest runa z taką afirmacją.
Zobaczymy, jaka wyjdzie. O, Sowilo wyszła. Widzicie, Sowilo bardzo dobra karta. Karta szczęścia. Ona jest jakby słońce. To jest Sowilo, to oznacza słońce. I tutaj przed wami lwom też wyszła Sowilo. 14. Nie. Gdzie to jest to Sowilo? Oj. 16. No, pomyliłam się. O. No to jest taka afirmacja dla Was. Wierzę w siebie i swoje zdrowie i ta wiara pozwala mi kroczyć ze spokojem przez każdy kolejny dzień. Czy Wy tutaj musicie uwierzyć w siebie? Co tutaj jest jeszcze dobrego z tego, co tutaj jest pokazane? Aspekty pozytywne. Udany wyjazd, spełnienie marzeń, siła woli, upór, nastawienie na sukces, spontaniczność, zwycięstwo. No. Czyli Wy tutaj musicie uwierzyć w siebie, że Wam się wszystko uda, nie zamykać się w sobie i nie bać się tych sytuacji, jak się tutaj taka sytuacja stworzy, bo to ja nie wiem, to dla kogo to będzie pasować. Przypominam, że to nie jest dla wszystkich. To Wy sobie tu dacie radę. Ta karta Sowilo, ta runa Sowilo jest bardzo pozytywną runą, dającą optymistyczną nadzieję, taki optymizm i nadzieję na to, że tu wszystko będzie dobrze. Tak więc tyle dla Panien. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.